Cześć wszystkim. Dzisiaj opowiem Wam historię, która całkowicie odmieniła moje życie i pokazała prawdziwe oblicze mojej rodziny. Nazywam się Anna i to, co się wydarzyło, wydawało się niemożliwe. Mój własny brat kazał mi opuścić dom rodzinny. Dom, w którym dorastałyśmy razem. Dom pełen wspomnień. Był pewny siebie, arogancki, przekonany, że ma do tego prawo, ale nie wiedział jednej kluczowej rzeczy. Nie wiedział, kto tak naprawdę jest właścicielem tego domu. To, co się potem stało, całkowicie go zaskoczyło. Zostańcie ze mną, bo ta historia ma zwrot akcji, którego nikt się nie spodziewał. Obiecuję, że warto wysłuchać do końca. Wszystko zaczęło się 3 miesiące temu, kiedy wróciłam do rodzinnego domu po rozwodzie. Byłam emocjonalnie zniszczona, finansowo wyczerpana i potrzebowałam czasu, żeby pozbierać się do kupy. Myślałam, że rodzina mnie wesprze, że znajdę tu spokój i zrozumienie. Dom był duży, z 4 sypialniami, więc miejsce było. Mieszkał tam mój brat Tomasz z żoną Kasią i ich dwójką dzieci. Rodzice zmarli 3 lata wcześniej, w odstępie 6 miesięcy od siebie, a my z bratem byliśmy jedynymi dziećmi. Kiedy zapukałam do drzwi z walizkami, Tomasz otworzył je z miną, jakby zobaczył ducha. Kasia stała za nim z dziwnym uśmiechem. Powiedziałam im, że potrzebuję miejsca na jakiś czas, tylko żeby stanąć na nogi. Tomasz westchnął głęboko i wpuścił mnie do środka, ale już wtedy czułam, że coś jest nie tak. Atmosfera była napięta, jakby moja obecność była problemem. Zamieszkałam w moim starym pokoju na górze, tym samym, w którym spędziłam całe dzieciństwo. Ściany wciąż miały te same tapety, a z okna widać było ogród, w którym bawiłyśmy się z bratem. Przez pierwsze dni starałam się być jak najmniej widoczna. Pomagałam w domu, gotowałam, sprzątałam, zajmowałam się dziećmi, ale sytuacja stawała się coraz gorsza z każdym dniem. Kasia zaczęła robić mi drobne uwagi, że zostawiam kubek w kuchni, że za głośno chodzę po schodach, że używam za dużo ciepłej wody. Tomasz był jeszcze gorszy. Patrzył na mnie z góry, jakbym była intruzem, kimś, kto nie ma prawa tu być. Pewnego wieczoru usłyszałam, jak rozmawiają w salonie. Kasia mówiła, nie może tu zostać na zawsze, Tomasz. To nasz dom teraz, musimy mieć prywatność. Mój brat odpowiedział, wiem, wiem. Porozmawiam z nią. Serce mi się ścisnęło. Czułam się jak zbędny bagaż, jak ktoś, kto przeszkadza we własnym rodzinnym domu. Następnego dnia Tomasz przyszedł do mojego pokoju. Usiadł na brzegu łóżka i powiedział bez ogródek. Anno, musisz znaleźć sobie inne miejsce. Nie możesz tu mieszkać dłużej. Zapytałam go dlaczego, przecież jest miejsce, nie przeszkadzam. Jego odpowiedź mnie zabolała. To mój dom teraz. Rodzice nie żyją, ja się nim opiekuję, płacę rachunki. Nie możesz po prostu tu przyjść i mieszkać za darmo. Łzy napłynęły mi do oczu. Przypomniałam mu, że to też mój rodzinny dom, że dorastałam tu tak samo jak on. Ale on tylko pokręcił głową i wyszedł. Tej nocy nie mogłam spać. Czułam się zdradzona, odrzucona przez jedyną osobę, która mi została. Przez następny tydzień atmosfera była nie do wytrzymania.
Tomasz i Kasia praktycznie przestali się do mnie odzywać. Czułam się jak duch we własnym domu. W końcu przyszedł dzień, kiedy Tomasz przekroczył granicę. Wrócił z pracy wściekły i od razu zaczął krzyczeć. Dość tego! Daję ci tydzień na znalezienie mieszkania i wyprowadzkę. To mój dom i mam prawo decydować, kto tu mieszka. Kasia stała obok z zadowolonym uśmiechem. Coś we mnie pękło. Spojrzałam bratu prosto w oczy i powiedziałam spokojnie: Twój dom? Naprawdę tak myślisz? On zaśmiał się szyderczo. Oczywiście, że mój. Kto inny się nim zajmuje? Kto płaci rachunki? To był moment, na który czekałam, choć nigdy nie myślałam, że będę musiała użyć tej informacji przeciwko własnemu bratu. Poszłam do swojego pokoju i wyjęłam z szuflady kopertę, którą dostałam od notariusza 3 lata temu, tuż po śmierci mamy. Wtedy nie chciałam o tym rozmawiać. Nie chciałam robić problemów. Myślałam, że rodzina jest ważniejsza niż papiery i prawo własności. Ale teraz wiedziałam, że muszę pokazać prawdę. Zeszłam na dół, gdzie Tomasz wciąż stał z czerwoną twarzą, czekając, aż się spakuje. Położyłam kopertę na stole. Otwórz to, powiedziałam. Tomasz spojrzał na kopertę z irytacją, ale ją otworzył. Wyjął dokumenty i zaczął czytać. Obserwowałam, jak jego twarz zmienia kolor z czerwonej na bladą. Kasia podeszła bliżej i też zaczęła czytać przez jego ramię. Co to jest? Wyszeptała. Uśmiechnęłam się smutno. To testament mamy. Mama przepisała dom na mnie rok przed swoją śmiercią. Wszystko jest w dokumentach. Akt własności, podpisy, pieczęcie notarialne. Ten dom należy do mnie od 3 lat. Cisza, która zapadła, była ogłuszająca. Tomasz patrzył na papiery, jakby nie mógł uwierzyć w to, co czyta. To niemożliwe, wyszeptał. Dlaczego mama? Wyjaśniłam mu spokojnie. Mama zrobiła to, bo wiedziała. Wiedziała, jaki jesteś, Tomasz. Pamiętasz, jak trzęsłeś się od niej o pieniądze? Jak nigdy nie odwiedzałeś rodziców, chyba że czegoś potrzebowałeś? Ja byłam przy niej do końca. Opiekowałam się nią i tatą. Mama chciała mieć pewność, że będę miała gdzie wrócić, gdyby coś się stało. Kasia była w szoku. Ale my tu mieszkamy od 3 lat. Płacimy rachunki. Kiwnęłam głową. I doceniam to. Dlatego nigdy nic nie powiedziałam. Pozwoliłam wam tu mieszkać, bo jesteście rodziną. Ale teraz, po tym jak mnie potraktowałeś, Tomasz, wszystko się zmienia. Następne dni były bardzo dziwne. Tomasz chodził jak w transie, unikał mojego wzroku. Kasia próbowała być miła, ale było widać, że jest spięta. W końcu brat przyszedł do mnie przeprosić. Powiedział, że był w złej sytuacji finansowej, że czuł presję i wyładował to na mnie. Ale jego przeprosiny brzmiały pusto. Usiedliśmy przy kuchennym stole i porozmawialiśmy jak dorośli. Powiedziałam mu, że nie wyrzucę ich z domu, bo nie jestem taka jak on. Ale ustaliłam zasady. Będziemy dzielić wydatki sprawiedliwie. Wszyscy będziemy się szanować. A dom będzie należał do nas wszystkich. Nawet jeśli prawnie jest mój.
Tomasz zgodził się na wszystko. Ale nasza relacja już nigdy nie była taka sama. Nauczyłam się ważnej lekcji. Czasami ludzie pokazują swoje prawdziwe oblicze dopiero wtedy, gdy myślą, że mają nad tobą władzę. Mój brat myślał, że jest panem sytuacji, że może mną pomiatać. Ale życie lubi niespodzianki. Po kilku miesiącach stanęłam na nogi, znalazłam dobrą pracę. Ostatecznie zdecydowałam się wyprowadzić, ale na własnych warunkach. Dom wynajęłam Tomaszowi za symboliczną opłatę, ale wszyscy wiedzieliśmy już, jak naprawdę wyglądają sprawy. Ta sytuacja nauczyła mnie, że prawda zawsze wychodzi na jaw, a rodzina powinna się wspierać, nie wykańczać. No i to koniec mojej historii. Wiem, że może się wydawać niewiarygodna, ale życie potrafi pisać najdziwniejsze scenariusze. Nauczyłam się, że nigdy nie można pozwolić nikomu, nawet rodzinie, traktować się bez szacunku. Czasami trzeba pokazać swoją siłę i postawić granice. Mój brat dostał lekcję pokory, której pewnie nigdy nie zapomni. A ja? Dowiedziałam się, ile naprawdę jestem warta i że nie muszę prosić o miejsce w świecie. Jeśli podobała wam się ta historia, zostaw łapkę w górę. To bardzo mi pomoże i pokaże, że warto tworzyć takie treści. A jeśli chcesz usłyszeć więcej prawdziwych, niesamowitych historii z życia, koniecznie zasubskrybuj mój kanał i włącz dzwonek, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Opowiem wam więcej szokujących sytuacji, które zmieniły życie zwykłych ludzi. Dziękuję, że byliście ze mną do końca. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!